Viki Gabor, zwyciężczyni Eurowizji Junior dwa tysiące dziewiętnaście i oczywiście jurorka w Szansie na Sukces dwa tysiące dwadzieścia. Jakie masz rady dla Ali Tracz, która właśnie zwyciężyła w Szansie na Sukces?
Um, mogę powiedzieć tak, no przede wszystkim trzeba być sobą, mm, nie traktować tego jako rywalizację, tylko jako przygodę, bo to jest też bardzo fajne, jak się człowiek bawi muzyką, a nie stresuje się przed wyjściem na scenę. No ja kibicuję strasznie um, Ali, jest super i ma potężny głos. To, co ona robi wokalnie, to jest niesamowite. To jest sztos.
A jak ci się, jak ci się podoba w ogóle piosenka, z którą będzie Ala reprezentować nasz kraj?
O, piosenka jest, piosenka jest git, jest fajnie bardzo. Ja nie znałam piosenki, ale jak śpiewała, to ba- bardzo wpada w ucho i od razu śpiewałam z nią, chociaż nie znałam tekstu, nie znałam jakby melodii, <laughs> nie znałam, jak ona idzie, ale śpiewałam, więc bardzo fajnie. Ja będę kibicować strasznie, bo piosenka ma potencjał, um, ale też.
Jak czujesz? Trzeci raz wygramy? Jest na to szansa w ogóle?
Myślę, że tak. Myślę, że jak będziemy się wspierać, tak jak em, w zeszłym roku, jak wspierali, jak wspierali mnie wszyscy fani, myślę, że em, ja też e, zmobilizuję moich fanów, żeby wspierali, bo mam nadzieję, że mam nadzieję, że tak, bo myślę, że bardzo fajnie by było i ma też bardzo duże, i to bardzo duże szanse.
Okej. Za dwa miesiące Eurowizja Junior dwa tysiące dwadzieścia. W jakiej roli zobaczymy ciebie?
Więc tak, ja jeszcze sama nie wiem. <laughs> Nie, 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 jeszcze nie wiem.
Jeszcze sama nie wiesz.
Em, już za niedługo się dowiem, mam nadzieję. Em, ale jak na razie jeszcze nie ma żadnych informacji, oni szykują tą Eurowizję, więc nie chcę tam się jakoś, nie chcę im przeszkadzać przy organizacji. Em, no na razie to wszystko się jeszcze robi, jakby nie wiem, buduje to wszystko, więc, więc ja jeszcze nic nie wiem.
Ale gdyby była taka propozycja, że zostajesz prowadzącą, to przyjęłabyś, odmówiłabyś? Masz w ogóle czas na to w twojej takiej karierze i w takim życiu zawodowym?
Myślę, myślę, że tak. Mm, powiem tak, em, ja myślę, że tak, chciałabym bardzo.
Mhm.
Em, zdaję sobie s- też z tego sprawę, że to jest naprawdę bardzo duża odpowiedzialność, bo wiem, że jak Roxana była, miała bardzo dużo rzeczy do nauki. E, nie chcę się też stawiać w takim, w takiej dziwnej sytuacji, gdzie sobie z tym nie poradzę, chociaż mam nadzieję, że chyba tak nie będzie, jeżeli będę mogła, jak, jak będę miała przyjemność po prostu prowadzenia tej Eurowizji. Em, nie wiem, myślę, że czułabym się jak rybka w wodzie, bo znam angielski, to nie jest dla mnie problem, po prostu mówienie po angielsku, a Eurowizja cała się po prostu prowadzi po angielsku, więc myślę, że bardzo fajnie by było.
Tak jest.
Ja też nigdy się, mm, nigdy nie byłam prowadzącą i myślę, że taka fajna przygoda nowa też jakoś fajnie by na mnie wpłynęła, może, no fajnie by było.
Mhm.
Viki, ostatnie pytanie, bo jak pewnie wiesz, ta Eurowizja Junior dwa tysiące dwadzieścia będzie w tym roku w pełni online, czyli n- delegacje i wszyscy artyści nie przyjadą do Warszawy.
Okej. W Warszawie. Tak, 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 tak. Tak. Mhm.
I teraz jak z perspektywy ty swojego e, roku, swojego czasu właśnie na Eurowizji e, Junior oceniasz, czy to jest e, wada, czy to jest zaleta, że tych osób nie będzie?
Um,
Uważasz, że konkurs na tym straci?
smutne? Nie, myślę, że nie. Myślę, em, jedyne to jest dla mnie smutne, bo uczestnicy nie będą mieli szansy się poznać. Zobaczyć, jak to jest po prostu z innymi uczestnikami. To jest dla mnie takie naj, najsmutniejsze, bo ja mam przy, jakby, ja mam przyjacieli z zeszłego roku, z którymi do tej pory utrzymuję kontakt.
Mhm. Super.
Em, I to jest bardzo fajne, więc myślę, że jedyny minus jest w tym, że nie będą się mogli spotkać. No to jest trochę tak. No ale cóż, powiem tak, Eurowizja Eurowizją zawsze jest super, zawsze są mega emocje, więc myślę, że i tak będzie bardzo fajnie.
I tego się trzymajmy. Bardzo ci dziękujemy.
Dokładnie. <laughs> Dziękuję bardzo.